I teraz tak, wystawiamy rękę do przodu. O, masz ją usztywnioną. Okay? Próbuj przeciwdziałać każdej sile, którą stosuję. Ok, ciężko. Drugą. Jeszcze ciężej. Teraz. Teraz jeszcze raz ta strona. Okay. I teraz mamy efekt taki, że jeżeli złapie nas gościu za klatę, tak, to jeśli będę chciał się z nim siłować, oderwać się od niego, czy cokolwiek, to on mnie przyciągnie do siebie, tak? Po to, żeby z drugiej strony wypłacić, bo po to jest ten atak. Teraz jak szybko uciec i w którą stronę? Najlepiej uciekać na zewnętrzną stronę, ze względu na to, jak mocno on trzyma, mocno, jestem w stanie bez problemu przejść w bok. Tak? Teraz w tym momencie, kiedy on łapie, łapie i wypłaca. Tak jest. Łapie i wypłaca. Ok? Nie wypłać mi, ale zrób to szybciej. Tak, jeszcze raz. Tak. Zejście w bok. Tutaj już wchodzimy sobie w rękę. Teraz, kiedy jesteśmy tu w boku, z boku wystarczy tylko jeden mały ruch. Złap drugą ręką. Dobrze. Bok. I teraz wystarczy tylko ruch ręką. Dlaczego jest to proste? Wracamy tutaj ręki i stajemy. Dlaczego jest to proste? A tak, tutaj mamy kuzushi. Nawet jeśli nie będę działał na tą rękę, to wystarczy, że pociągnę go w tą stronę, tak? On już traci równowagę, musi się podeprzeć. Teraz, żeby przeciwdziałać temu przesunięciu się jego, no bo to jest rzecz naturalna. Kiedy ja próbuję go wytrącić, on się musi tu znowuż podeprzeć w drugim punkcie, żeby nie tracił równowagi. Tak? Po to jest ten ruch tutaj łokieć, żeby właśnie zmusić go do zejścia do dołu. Tak? Czyli mamy atak. Hop! Hop! Odwrotnie.
Teraz zasada jest taka, kiedy ktoś zaczyna atakować, czy będzie nas łapał w tym miejscu, czy bardziej powinien nas złapać w tym, czy jednak tu. Tak? Chodzi o odległość. Chodzi o odległość. Jeżeli ja stoję w ten sposób, to najczęściej ten atak jest najbliżej tutaj, tak, do złapania.
Najbliżej
I tak najczęściej on wychodzi w ten sposób, że idziemy tu do uderzenia. Jeśli złapie odwrotnie, próbuję złapać odwrotnie, tak, tutaj mamy znacznie łatwiej się obronić, bo mamy go bliżej. On musi bliżej do mnie podejść, czyli złamać swój dystans bezpieczeństwa. Jeżeli podchodzi tutaj, ja tutaj jeszcze nic nie jestem w stanie zrobić. Tu jeszcze go nie uderzę. Z tej strony mam go w zasięgu w pełni. Tak? Dlatego osoba, która atakuje, najczęściej atakuje tą stronę, tak? Wystawioną stronę. To też jest nasze zadanie, żeby w takiej sytuacji stanąć w odpowiedniej pozycji. Niekoniecznie tak, po prostu swobodna pozycja, ale łokieć wystawiony do ataku. Tak? To jest jakby sugerowanie tego ataku. My w ten sposób sugerujemy atak. Tak? Atak. Przepraszam.